Latający kowboj.
Wezwij szeryfa! Ktoś obrabował bank!
Patrz, rabusie wydostali się przez dach. Panowie, przykro mi to mówić, padliście ofiarą sławnego Mrocznego Miętusa.
Co proszę?
Mroczny Miętus, król napadów na banki.
Skąd ta pewność, nieznajomy?
To jego znak, facet ciągle wsuwa miętówki, choć to mało popularne.
Ma niestrawność.
Kto wie, nikt nigdy nie widział jego twarzy, ani nie wie, jak się naprawdę nazywa.
A ty właśnie go śledzisz.
Można tak powiedzieć. Szeryfie?
Jeśli nie wiesz, jak się nazywa, ani jak wygląda, to jak go do licha poznasz, kiedy go wreszcie zobaczysz?
Po świeżym miętowym oddechu. Slumberville. Zakaz palenia, plucia, bijatyk, awantur, żucia tytoniu, przeklinania i hałasowania. I co, wesołku?
Wszystkiego trzeba spróbować.
Weź sobie gorącą kąpiel i nieco owsa na mój koszt.
I słusznie, jeździsz na mnie od tygodnia.
Przepraszam pana. Pańskie ochraniacze, takie zasady.
Lemoniadę wstrząśniętą, niemieszaną.
Przykro mi, ale nie serwujemy tu mocnych drinków. Mogę panu zaproponować herbatę rumiankową?
Eee, może raczej z werweny?
Czy na pewno potrzebuje pan tej broni? Może ją panu przechowam. W Slumberville nie lubimy gości z pistoletami.
Bez szans, gdzie ja, tam i on. Miłe miasto, takie ciche.
Lubimy to. Jest pan, bo...
E, w zasadzie szukam przyjaciela.
Mamy tu wielu przyjaznych gości.
Mój przyjaciel jada coś takiego. Nie widział go pan może?
Ekstra mocne? Jakiś desperat.
Hej tam, cześć, witaj w Slumberville.
Cześć.
Willow Woollypillow, naczelnik policji najprzytulniejszego miasteczka na zachodzie. Zamierzasz używać broni?
Teoretycznie nie.
To dobrze, bo nasi obywatele wyjątkowo krzywo patrzą na pistolety. Jak widzisz, nawet ja nie noszę spluwy. Przyjechałeś tu, bo...
Yy, zastanawiałem się, czy macie tu bank.
Budynek z reperowanym dachem w tamtym kierunku nie można przeoczyć, a gdybyś chciał to przechować, chętnie ci służę.
Dzięki, ale bez niego czuję się jak nagi.
Witam, witam! Przepraszam, byłem na górze!
Tak, widziałem. Mieliście jakieś kłopoty?
Co pan ma na myśli? Ach, to! To nic! Coś pan wpłaca?
Macie tu dużo forsy w tym sejfie?
Forsy? W tym? Nie! Nigdy nie trzymamy tu pieniędzy, ale jeśli chce pan zdeponować swój pistolet? Yy?
Yy, nie, dzięki, na razie. To miasto jest pełne dziwaków, stary. Salon, gdzie podają tylko herbatę, naczelnik bez broni, bank bez pieniędzy. O? O. O! O.
Dziesięć dolców, że walnie w bank!
Pięć do jednego, że jednak w kościół?
A! O nie! Nie, nie, nie!
Bingo!
Nic ci nie jest, wielebny?
Nie, wszystko w porządku, Berto.
Widzisz, przyjacielu, kto nosi broń, tego kusi, by jej użyć.
Co to było, Woolly Pillow?
Hmm, to wielebny Kelvin Wrightstaff, nasz szanowny pastor w swej latającej maszynie.
Macie tu nieźle pod kopułą.
Wiem, i wszyscy tu bardzo dbamy o swoje kopuły. Nie chcemy ich narażać. Proszę, odłóż to, nim zrobisz komuś krzywdę.
<laughs>
Wydaje mi się, że jest pan strasznie spięty. Może tonik z kwiatu pomarańczy na odstresowanie, co?
Potrzebuję pastylek miętowych, takiej marki.
Wszyscy bracia, zobaczmy. A, są tu.
Dobrze schodzą?
Prawie wcale. Są za mocne dla tutejszych. O.
Aronie, podaj mi dużą butlę jodyny, kilka bandaży i duży słoik balsamu kamforowego.
Oho, zbliża się lot próbny!
Cicho, Aronie, Honey Drop. Ściany mają uszy. I daj jeszcze sześć pudełek rześkich braci dla barona.
Chyba w końcu przyjmą się i tutaj.
Kto to?
Berta, gospodyni wielebnego Right Stuffa, lepiej jej nie drażnić. Ma obsesję na punkcie szpiegów.
Na punkcie szpiegów?
Tak, całe masy ludzi mają chrapkę na maszyny Right Stuffa. Naprawdę nie wiem dlaczego. Mój dach na przykład naprawiałem siedemdziesiąt cztery razy. No, ale jest już lepiej. Teraz prawie zawsze trafia w bank.
Co ci mówiłem o broni? Jak masz, to wyciągniesz, wyciągniesz, to strzelisz. Skonfiskuję go.
O.
Na razie.
Czego pan chce?
Chciałbym się widzieć z wielebnym Right Stuffem.
Dziennikarz?
O nie.
Jesteś szpiegiem i zmykaj.
O.
Wielebny, nigdy nie zdążymy na czas.
Spokojnie, baronie, nie, nie od razu Rzym zbudowano, wiesz?
Ale zostało tylko czterdzieści osiem godzin do wielkiego dnia, jak o tym pomyślę, to jest mi niedobrze.
Willy Pillow potrzebuje mojej broni.
Już nas opuszczasz?
Muszę złapać groźnego przestępcę, który ukrywa się w otoczeniu waszego latającego pastora.
Ha, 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 ha. Pastor przeciwstawia się prawu grawitacji, a nie prawu karnemu.
Nazywają go baronem, ale on jest królem rabusiów.
Jak możesz, arystokrata kryminalistą?
Zdradzili go rzeźcy bracia.
Zastanawiam się, kto ma gorzej pod kopułą. Lepiej stąd wyjdźmy na wypadek, gdyby się dach zawalił. W przeszłości niektórzy nie potrafili się opanować i próbowali go zestrzelić. Dlatego broń jest w sejfie. pięćdziesiąt dolców na bank!
Trzydzieści do jednego, że w kościół.
Będę miała na nowy wózek inwalidzki.
Co my zrobimy? Drabina jest za krótka.
Bez obawy, zdejmiemy go. E.
Ma pan złamaną nogę.
Droga do nieba usłana jest złamaniami.
Wsadzimy pana na miesiąc do gipsu, pastorze.
Miesiąc? Przecież za dwa dni wielki dzień pilota. Potrzebuję pilota. Ty polecisz?
Ja odpadam.
Drodzy parafianie, może jacyś ochotnicy?
Ja to zrobię.
Pozabierać im broni i od razu bzikują.
Mój chłopcze, czy i ciebie wzywają z chmur anielskie chóry?
Nie wiem, czy to będzie trudniejsze niż ujeżdżanie dzikiego konia na rodeo.
To będzie przygoda twojego życia! O, o, o!
Proszę siedzieć spokojnie, pastorze.
Chyba znasz już straszną Bertę, moją gospodynię, a bez złotej rączki mojego mechanika byłbym zgubiony.
Lucky Luke, samotny kowboj.
Z tego co wiemy, może być szpiegiem.
Szpieg straszny, zabawny.
A, to baron von Klapa, mój najhojniejszy sponsor. Baronie, poznaj Lucky Luke'a, naszego nowego oblatywacza.
Baldwin von Klapa do usług.
Czy pan lata, baronie?
Ja latać, broń Boże, nie. Cierpię na chorobę powietrzną.
Coś nie tak?
Luke zawsze jeździł tylko na mnie.
Pompujesz tutaj, to otwiera zawory i śmigło się kręci. Jeśli zawory się nie otworzą, zacznij się modlić.
Nie daj się nastraszyć, chłopcze. Mój pastorolopter to szczyt myśli technicznej. Pompuj, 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 pompuj.
No, dach wygląda jak nowy. Nie, nie, proszę!
O!
O, dziękuję, dziękuję!
Co to u diabła było? Wszystkie dachy całe? Lipa! To niewiarygodne, mój chłopcze, urodzony z ciebie aeronauta!
Stary, poczciwy Lucky Luke.
Nie jest pan głodny?
Nie, na trzydzieści sześć godzin przed wielkim dniem.
A co to właściwie jest ten cały wielki dzień?
Oficjalny przelot pastora Loptera nad Fortem Big.
Fortem Big?
Największą bazą wojskową w całym kraju. Jeśli pokazowy lot przebiegnie bez przeszkód, armia sfinansuje nasze badania. Prawda, baronie?
Tak, jeśli lot będzie udany. Najpierw pompujesz, potem zawory się otwierają, śmigła się obracają i pompuj, pompuj, pompuj!
O, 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 o.
<laughs> Mam cię!
Ćwiczyłem oddychanie na dużych wysokościach.
Uda nam się na pewno! Jesteś asem, Luke!
Każdy mógłby tego dokonać. Baronie, co pan powie na małą przejażdżkę?
Powinniśmy najpierw sprawdzić, ile to może unieść.
To naprawdę konieczne?
Tak, ja, to znaczy armia chce mieć latającą maszynę zdolną unieść ciężkie ładunki.
Ciężkie ładunki czego?
Y, e...
Absolutnie się na to nie zgadzam.
Ja też nie.
Widzisz, ta maszyna praktycznie lata sama. Chcesz spróbować?
Nie waż się puszczać sterów!
O!
A, a, komuś tu chyba niedobrze.
Tak, powinniśmy go nazwać Zielonym Baronem.
Fort Big.
Stój tam! Podaj cel przybycia!
Sierżancie, muszę pomówić z waszym dowódcą.
Nie mam zamiaru zawracać głowy dowódcy Fortu Big jakimś Jurkiem Ogórkiem, więc lepiej spadaj, kowboju!
Powiedz, że przyjechał Lucky Luke.
Nic mi to nie mówi! Spadaj stąd!
E, jestem nowym oblatywaczem maszyn Right Staffa.
Jasne! A ja jestem rumuńską księżniczką Marią! Dalej, już cię tu nie ma!
Taki miły gość.
Ta, ale chyba ma zły dzień. Lemoniadę?
Hej, Siwilu, wielu was tu nie ma w Forcie Byk. Za Fort Byk.
Tak, i co jeszcze powiesz?
Ściśle tajne.
A co ty pijesz, kolego?
Ściśle tajne.
Barman, dla niego ściśle tajne.
A on na to ta mała głupiutka kobyłka nauczyła się brewerii w kawalerii. <laughs>
Zbieramy się, staruszku, już wszystko wiem. Mhm. O? O. Dzięki, Wesołku, masz tyle ukrytych talentów.
Nie zdołam tego powtórzyć nawet za milion lat.
Ukradł pastorolopter.
Daleko nim nie poleci.
Baron, jak mógł zrobić coś takiego?
To mroczny Miętus.
Co
Co
Co, co proszę?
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 To król napadów na banki, a tu macie na to dowód.
Pokaż no to, chłopcze.
Jeśli o tym nie wiedzieliście, to w Forcie Big trzymane są narodowe zapasy gotówki.
To ściśle strzeżony sekret. W skarbcach Fortu Big ukryte są miliony dolarów w nowych banknotach.
Baron mnie oszukał!
Chyba inaczej rozumie pojęcie sięgać nieba.
Och, i co my teraz zrobimy?
Jest rozwiązanie.
Uda ci się!
Ach, ach.
Leć na skrzydłach honoru, Lucky Luke!
Ale lepiej uważaj! Stabilizatory są niestabilne!
Pompuj, pompuj, pompuj! Moja forsa, moja forsa!
Wyglądasz bardzo żałośnie jak na króla rabusiów w Miętusie.
Oj, nie czuję się najlepiej.
Co to za zielony gość?
Marsjanin. Chyba teraz dowódca zechce nas zobaczyć.
Mój drogi Luku, uświadomiłeś mi, jak dzikie i niebezpieczne mogą być moje maszyny. Nigdy już nie będę nimi latał.
Dachy domów dziękują ci.
Luke, czy teraz przestaniesz nosić broń?
E, pomyślę o tym, jeśli bandyci też przestaną.
Używaj jej rozważnie.
Wiesz, Woolly Pillow, zdecydowałem, że jednak poświęcę się czemuś bardziej pożytecznemu niż latanie.
A, czemu, pastorze?
Rozszczepianiu atomów.